Polonia to niesłychanie ważna część naszej narodowej wspólnoty. Polacy za granicą zapisali na wspanialsze karty historii polskiej walki o niepodległość, polskiej kultury czy nauki. Dziś, w Dniu Polonii i Polaków za granicą, chciałbym podziękować wszystkim, którzy obecnie dbają o wielką wspólnotę Polonii świata. Pragnę podziękować za polskie szkoły, za troskę o polski język, polską kulturę i łączność z macierzą. Dziękuję z całego serca. Ale w dniu dzisiejszym nasze myśli w sposób szczególny łączymy z Polakami na Białorusi, z Angeliką Borys i działaczami Związku Polaków na Białorusi, którzy siedzą w więzieniach, którzy płacą za obronę polskości cenę własnej wolności. Jesteśmy z wami, jesteśmy i będziemy solidarni. I tak jak zawsze na przestrzeni polskich dziejów, polskość zwycięży, bo mieszka w naszych sercach.